Gdy kilka dni temu zaprosiłem Was na konsultacje na temat remontu ulicy Rzgowskiej, pojawiło się bardzo dużo pytań. Ale czy Wy nie przesadzacie z tymi remontami? Przecież Rzgowska była niedawno robiona, jest w stosunkowo dobrym stanie, może byście się tak zajęli innymi ulicami? Rzeczywiście, ostatnio tych remontów na Chojnach nie brakowało, bo poza Rzgowską, Strażacka, wcześniej trochę Sternfelda, Matek Polskich, Kosynierów, Paradna, będzie także, mam nadzieję, w najbliższym czasie ogłaszana Wojciecha i Pryncypalna. Także tych remontów tu nie brakuje i nikt także nie chce ponownie rozkopywać tego, co było robione. Chodzi o coś zupełnie innego, co się znajduje na ulicy Rzgowskiej, a co niestety jest w stanie coraz gorszym. Torowisko na Rzgowskiej i krańcówka Kurczaki to nie jest jeszcze może sytuacja krytyczna, grożąca wyłączeniem na tą chwilę, jednak już są miejsca, gdzie ten tramwaj musi bardzo mocno zwalniać, mocno go kołysze, także jest to taki okres, kiedy to torowisko zbliża się ku swojemu końcowi. Dlatego te konsultacje są o tyle ważne, bowiem na nich poruszana była kwestia przebudowy tego torowiska, które miasto chce rozpocząć za 2 lata. Ktoś powie, że to jest bardzo długi okres czasu. No, jeśli ma być to torowisko dobrze zaprojektowane, jeśli ma być to torowisko dofinansowane z Unii Europejskiej, to jest to czasu dosyć mało. A co było na tych konsultacjach? Były poruszane trzy zasadnicze kwestie, że ten projekt musi zawierać przystanek przesiadkowy przy Chóralnej, co z pewnością podwyższy komfort poruszania się komunikacją publiczną po Chojnach, jak i także odwodnienie, przebudowa odwodnienia pod wiaduktem kolejowym, co powinno także ucieszyć kierowców, bowiem wielokrotnie przy burzach ten odcinek jezdni, jak i torów jest nieczynny, oraz także przebudowę krańcówki, czyli coś, co chyba każdy, który z niej korzysta, się z tego powodu ucieszy, no bo ona przy każdej burzy jest przecież całkowicie zalana, to ta przebudowa krańcówki ma także podnieść przepustowość tej krańcówki, a tym samym więcej tramwajów będzie mogło tutaj wjechać, więcej tramwajów będzie mogło punktualnie wyjeżdżać na torowiska południowej części Łodzi. Pojawiają się głosy, no ale w sumie to po co ruszać tą krańcówkę, skoro ma być wydłużony tramwaj do Centrum Zdrowia Matki Polki? I tutaj muszę na początku wyjaśnić, że tramwaj do Centrum Zdrowia Matki Polki to jeszcze jest temat dosyć wirtualny. Został zaproponowany przez państwo, miasto to analizuje, ile to w ogóle by kosztowało, jaki to miałoby sens, czy nie ma rzeczy ważniejszych na tą chwilę. A nawet jeśli dojdzie do tej przebudowy, co prawdopodobnie będziemy wiedzieć w przyszłym roku, to cały czas potrzebna jest krańcówka awaryjna, bowiem tak się buduje sieć tramwajową i krańcówka Chojny zawsze pozostanie przy Kurczakach. Jak i potrzebna jest, no, pod tym względem, że część tramwajów będzie kończyło na niej właśnie bieg, bowiem nie ma aż takiego na pewno nasączenia pod względem ilości pasażerów w tamtej części osiedla, żeby absolutnie każdy tramwaj jechał do Centrum Zdrowia Matki Polki.
Do tego dotyczyły konsultacje, były różne uwagi, były uwagi mieszkańców, gdzie powinien powstać chodnik przy okazji, gdzie powinna zostać dosadzona zieleń, gdzie można by wygospodarować kilka miejsc parkingowych i temu mają służyć te konsultacje. Załączam projekt, możecie także słać do mnie sugestie, ja je będę przekazał odpowiednim jednostkom. No a wszystkich zainteresowanych zapraszam na kolejne konsultacje dotyczące przebudowy sieci tramwajowej w Łodzi. Dzięki za oglądanie.